Jeszcze wiele przed tobą, jeszcze wiele złego. Wiele dni w radości i dużo dobrego. Wszystko będziesz musiała przeżyć i wytrzymać. Zahartować się w boju, swoje racje utrzymać. Jeszcze miłość przed tobą, oby czysta, gorąca. Obyś nigdy nie zaznała, czym jest zdrada paląca. Obyś sercem kochała, myśli nie zgubiła, każdą przyjaźń prawdziwą równym uczuciem darzyła. Czujesz piękno i widzisz swego serca oczyma. Wykorzystaj te dary, niech cię nikt nie powstrzyma. Te nauki człowieka, który przeżył już siebie, kiedyś może się zdarzą w jakiejś nagłej potrzebie.
Idąc ulicami.